Cześć, witam Was na moim kanale. No i w tym tygodniu Plarium ujawniło nam informacje na temat nowego kontentu, nowej mechaniki ascendowania itemów i to będzie wiązać się z nowym bossem, którego będziemy mieć w dungeonach. I to, co będzie unikatowe dla tego bossa, to sleep. Tego bossa będzie można usypiać i przez jakiś czas on będzie spał, a my wtedy dopiero będziemy mogli tak naprawdę działać, bo dopóki go nie uśpimy, dopóki nie wrzucamy na niego debuffów, to będzie odporny na wszystkie debuffy, będzie poza sleepem i będzie bardzo mocno ignorował obrażenia. No a to sprawia, że czempioni, którzy mają sleep, który do tej pory, który jest generalnie uznawany za jeden z najgorszych debuffów do kontroli przeciwników, tutaj nabiera wartości. No więc w tym filmie przejrzymy sobie czempionów, których wartość tutaj wzrasta, których potencjalnie będzie można używać na tym nowym bossie. No i powiem Wam, że to mi się podoba, że nowy boss, który ma inne potrzeby, in, inaczej musimy do niego podejść niż do tego, niż do tych innych, których mamy, co sprawia, że musimy budować innych czempionów i używać czempionów, o których byśmy wcześniej nie pomyśleli. Ok, no więc przejdźmy już teraz do indeksu i na początek taka opcja troszkę z przymrużeniem oka, aczkolwiek jest to chyba po Siphi najlepszy sleep w całej grze. Przejdziemy do Undead Hordes i tutaj zjeżdżamy na sam dół, ponieważ tutaj mamy Hellhounda. Ten pan o niezbyt szczegółowych teksturach i jednym ataku, Paralyzing Bite, atakuje jednego przeciwnika i umieszcza sleep na, jeden, na jedną turę, kiedy atakuje krytycznie. Czyli tak naprawdę trzeba zbudować mu sto procent crit rate, odpowiednie accuracy i za każdym razem jak zaatakuje, i oczywiście tutaj on jest spirit, więc liczy się affinity, jeżeli to nie będzie weak hit, to za każdym razem będzie wrzucał sleep. No ale patrząc na jego staty, będzie bardzo trudny do utrzymania przy życiu. Marne dziesięć tysięcy H P, siedemset sześćdziesiąt defensu i jest wolny. Plus jest to common, więc nie będziemy mogli mu dawać biżuterii. No ale z kronikarskiego obowiązku wspominam o jednym z najlepszych sleepów w całej grze. No ale idziemy dalej. Tutaj przejdźmy do... Um, gdzie on jest? Undead Hordes też chyba.
Tak. E, będę przechodził od, y, jeśli chodzi o rzadkość, od najniższych do najwyższych, więc będą rarki. Mamy Seducera, który jest całkiem przyzwoitym czempionem, a tutaj też może się przydać. I ten będzie zdecydowanie łatwiej, y, zdecydowanie łatwiej, łatwiej będzie go utrzymać przy życiu, ponieważ ma całkiem dobry, nawet wysoki defense jak na rarkę. Y, H P jak na rarkę też nie jest złe. I mamy tutaj na A jeden, atakuje jednego przeciwnika i mamy czterdzieści pięć procent szans na sleep na jedną turę, także całkiem przyzwoite szanse. Mm, ale on nie tylko to daje, bo mamy tutaj di-, mały decrease attack na A dwa, e, trzy tury cooldownu. I pamiętajcie, że tam nie będzie się liczyć tylko jakość, ale też ilość debuffów, e, na tym bossie. Tutaj wrzuci nam mały increase defense, ale zawsze coś. Do tego block debuffs. Mm, nie pamiętam, czy ten boss wrzuca debuffy, ale nie zaszkodzi, nie zaszkodzi mieć. Do tego mamy tutaj aurę, zwiększa H P we wszystkich miejscach o dwadzieścia pięć procent, a H P tam będzie bardzo ważne, ponieważ ten boss na jednym ze swoich ruchów ignoruje cały defense, więc jeżeli będziemy chcieli zwiększyć swoją przeżywalność, to, e, H P tutaj będzie grało, e, miało duże znaczenie. Także Seducer jest jedną z opcji, o której tutaj warto wspomnieć. Innym czempionem, ale też na niższe poziomy, który mógłby się przydać, będzie Vagabond. Problem ten sam co, yy, z Hellhoundem. Bardzo niskie staty, więc bardzo trudno ją, nie wiem czy to chyba ona, to coś będzie ciężko utrzymać przy życiu, ale mamy całkiem przyzwoity sleep na A jeden. Mamy tutaj ile? dwadzieścia, czterdzieści, e, czterdzieści procent szans, ale też napełnia nasz turn meter. Tutaj na, mamy increase attack mały plus zwiększanie naszego turn meter. Tutaj block buffs, więc mamy jeden dodatkowy buff, debuff, przepraszam, na, yy, na przeciwnika. Dodatkowo napełnia swój turn meter i jeszcze jednego z naszych, więc to się może, to się może przydać. No nie zachęcałbym do robienia Vagabond na sześć gwiazdek. Raczej jeżeli potrzebujecie tutaj kogoś, jesteście na wczesnym etapie, wcześniejszym etapie, no to można użyć tego czempiona. No i jest jeszcze, tutaj nie będę jej pokazywał, ale jest jeszcze opcja, e, Diabolist, ale ma bardzo niski procent szans na A jeden na sleep. I okej, to jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o rarki, przejdźmy teraz do epików. No i tutaj może zacznijmy od epika, którego wszyscy mogą sobie bez problemu zgarnąć.
Za darmo. I gdzie? Tutaj. Jamarsa. Na A jeden tutaj atakujemy jednego przeciwnika i mamy po wyksiążkowaniu pięćdziesiąt procent szans na sleep na jedną turę. Dodatkowo tutaj mamy leczenie i napełnia turn meter. E, leczenie też będzie bardzo, bardzo przydatne. I tutaj mamy revive. No i na pasywie niewielkie, ale zawsze są szanse na skrócenie cooldownu u kogoś z naszych czempionów. No ma aurę defense, zwiększa we wszystkich miejscach, także to będzie Jamarsa. Idziemy dalej. On jest chyba Undead Hordes. I Undead Hordes tutaj. Zelota. Również sleep na A jeden. Szanse. Ile mamy? czterdzieści procent. Tutaj da nam shielda, da nam continuous heal. Mam nadzieję, że y, nie tylko bezpośrednie leczenie, ale leczenie z continuous heal też będzie. Dzięki temu będziemy odzyskiwać utracony max H P, więc to też się może tutaj przydać. I jeszcze mamy drugi sleep na A trzy, więc to też, yy, to też może się przydać. Dro-, druga opcja. Także Zilota tutaj jak najbardziej może zyskać na warto-, zyskuje na wartości nie tylko dzięki sleep, ale też pozwoli nam, pozwoli nam przeżyć. Idziemy dalej. Inny czempion, który nie jest zbyt często używany. No, otwórz się. I to będzie, gdzie on jest? Thenasil. Thenasil. Mamy tutaj sleep i piętnaście bazowych procent. Tutaj dodajemy ile? trzydzieści, yy, pięćdziesiąt procent razem. Więc całkiem przyzwoity sleep na A jeden. Dodatkowo mamy tutaj duży increase defense i leczenie. Leczy o dwadzieścia pięć procent swojego max H P. Trzy tury cooldownu po wyksiążkowaniu. Także jest to naprawdę całkiem, e, całkiem przyzwoity ruch. No tutaj A trzy akurat nie będzie przydatne, ale te dwa ruchy jak najbardziej, e, są całkiem ciekawe. Swoją drogą byłem przekonany w stu procentach, że ten ruch ma cztery tury po wyksiążkowaniu, a nie przed. Dostał buffa, którego nie pamiętam. Nieważne, w każdym razie na pewno Thenasil tutaj może się przydać. Jeśli chodzi o epiki, kogo jeszcze tutaj można wspomnieć? Jeszcze jedną panią, Annabelle, tak ją lubię nazywać, Cornelia, która, gdzie ona ma? Tutaj ma sleep. I mamy tutaj sto procent szans na wrzucenie sleepu, e, na jedną turę, trzy tury cooldownu.
Tutaj nawet jeżeli mamy cooldown, nie jest to tak źle, bo pamiętajcie, starczy wrzucić raz i potem przez kilka tur ten boss będzie uśpiony, więc będziemy mieć czas, żeby odzyskać y, nasz sleep. Zresztą potem po, po tym, jak się wybudzi, to przez jedną turę jest na sleep odporny. Także tutaj mamy sleep, dodatkowo tutaj mamy leczenie. Ciekawe, czy to będzie działać, bo tutaj ta mechanika sleepu jest troszkę inna. Ale tutaj jeżeli przeciwnik straci sleep wrzucony przez ten skill, yy, o nie, tutaj wrzucać fear, więc fearu nie będziemy wrzucać. A na trzy tutaj sleep jest, ale wrzuca na kogoś z naszych czempionów i jak zostanie wybudzony, to mamy do tego jeszcze, do tego jeszcze leczenie. No i plus aura, która może się przydać, bo mamy speed we wszystkich miejscach osiemnaście, osiemnaście procent. Patrzę tutaj na moją ściągę dalej. Kogo możemy tutaj wykorzystać, wykorzystać jeszcze z epików. No jeszcze można wspomnieć o Maeve, która też ma całkiem przyzwoite szanse na sleep na, na A jeden. No a przejdźmy teraz już do legend. Zacznę od jednego czempiona, który tutaj będzie świetny. Jest to legenda Void, jest to Chagur, który ma sleep na A jeden. Ile mamy? siedemdziesiąt pięć procent szans na sleep. Dodatkowo tutaj wrzuca poisony, decrease defense. Poison na cztery tury, potem mamy decrease defense na trzy tury. I passive, gdzie automatycznie atakuje przeciwnika za każdym razem, kiedy zadziałają obrażenia z poisonu, więc będzie mógł dodatkowo te, ten sleep wrzucać kolejne razy. Także Chagur tutaj może w końcu znaleźć swoje miejsce, bo to jest dobry czempion, ale to jest jeden z tych czempionów, których niekoniecznie jakoś łapie się do innych, do innych teamów. Idziemy dalej. Nowy czempion, który dopiero co wszedł, Noct the Paralyzer. On tutaj będzie fantastyczny. E, tutaj mamy Decrease Accuracy, ale tutaj atakuje wszystkich. Mamy sto procent szans na sleep na jedną turę i rzuca dwa poisony. Mamy jeszcze efekt aktywny, gdzie wrzuca dwa poisony na dwie tury, kiedy sleep umieszczony przez ten skill jest usunięty albo znika po tym, jak przeciwnik odbiera obrażenia. I to druga część, to trzeba będzie przetestować. Hmm. Trzeba będzie przetestować, jak to będzie działać z tym pasywem bossa, bo tutaj może, podejrzewam, że tych dwóch drugich poisonów może nie być, ale mimo wszystko już tu mamy poisony, mamy sleep, a dodatkowo tutaj leczy siebie o trzy procent swojego max H P i wszystkich poza sobą o jeden procent swojego max H P za każdym razem, e, kiedy Poison zadziała na, przeciwnik, na przeciwniku. A to, co tam będzie bardzo ważne, to nie tylko usypianie, ale potem leczenie się po to, dlatego że ten boss będzie nam niszczył max H P, więc ten pasyw będzie fantastyczny na tym bossie. Do tego jeszcze jest świetna aura, zwiększa H P w dungeonach o trzydzieści pięć procent. Ten pan będzie bardzo, bardzo dobry. Do tego jeszcze mam tutaj Continuous Heal, Knock the Paralyzer. Jak teraz widzimy, ten champion chyba był stworzony pod przyszły content, który ma się w grze, e, który ma się w grze pojawić. Kolejnym championem, którego będzie można wykorzystać i tutaj w Undead Hordes, i to jest Harvest Jack. Champion, którego obrażenia oparte są na H P, także ma wysokie H P, więc będzie go łatwiej utrzymać przy życiu. I mamy tutaj Land of Terror. Górną część możemy zignorować, ponieważ to się nie wydarzy, ponieważ to zależy od wrzucenia True Fear. Tego oczywiście na tego bossa nie możemy wrzucić, więc przenosimy się do drugiej części, zaatakuje i ma sto procent szans na wrzucenie sleepu na jedną turę, jeżeli nie wrzuci True Fear. Także ta część nas interesuje. Idziemy dalej. I kogo jeszcze można tutaj wymienić? No i myślę, że na koniec jeszcze tylko jeden czempion został i to jest ta pani. Jeżeli macie Siphi, to już pokonaliście tego bossa. Świetne staty. No i A jeden, gdzie atakuje jednego przeciwnika i mamy sto procent szans na wrzucenie sleepu na jedną turę, jeżeli turn meter jest wyższe niż ró-, lub równe, e, pięćdziesięciu procentom. Więc bardzo często będzie mogła wrzucać <clears throat> przepraszam, ten sleep. Co ważne, nie potrzebuje accuracy, żeby to robić. Także obojętnie ile ten boss będzie miał ag-, resistance'u, jeżeli mają, mając Siphi, nas to nie interesuje. A jeżeli będzie miał poniżej pięćdziesięciu procent, to będzie nas leczyć, co również jest bardzo ważne. Oczywiście Siphi daje dużo więcej. Block debuffs, increase defense, increase speed, revive i pasyw, który też będzie bardzo duży, ponieważ tutaj również leczy wszystkich naszych czempionów o dziesięć procent ich max H P na początku ich tury. Także mamy dodatkowe leczenie jeszcze na, na tym pasywie. Ok, to jest ostatni czempion, którego Wam chciałem pokazać. Jeżeli potrzebujecie zbudować kogoś ze sleepem, no to, e, możecie wybrać kogoś z tych i śmiało ich budować. Pamiętajcie, e, niektórych czempionów warto robić tylko na tych najniższych poziomach, niekoniecznie wrzucać ich na, e, na wie-, więcej niż pięć gwiazdek. Z rarek tutaj, e, wyjątkiem jest Seducer, którego można z powodzeniem używać na najwyższych poziomach. Faction Wars tam się na pewno przydaje. Przydaje się też, e, w Secret Roomach na, mm, na Doom Tower. To jest naprawdę fajny champion. Pomógł mi ukończyć Faction Wars pierwszy raz, jeśli chodzi o Undead Hordes. No a z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!